Najgorszą cechą do związku czy jakichkolwiek innych bliskich relacji jest sztywność emocjonalna. To jest taka postawa, wedle której ja się taki urodziłem, urodziłam i się nie zmienię. Mama mnie tak nauczyła i tak musi być. Nie przyznam się komuś do błędu, bo jeszcze ktoś by odkrył, że ja mam kruche ego. Ja wiem, że dzisiaj wiele osób ma różne problemy, ma diagnozy ADHD, autyzmu, zespołu Aspergera, depresji, zaburzeń osobowości itd. Ale czy ta diagnoza powinna być usprawiedliwieniem co do tego, że się nie zmieniamy i krzywdzimy inne osoby swoim zachowaniem, wybuchem emocji, milczeniem, cichymi dniami? Czy ta diagnoza powinna być zobowiązaniem do tego, że wkładamy jeszcze większą pracę, jeszcze bardziej się staramy, żeby być dla siebie mniej uciążliwymi i dla innych? Kwestia tego, czy ty chcesz wyjść z tych swoich wąskich schematów myślenia, z tej swojej sztywności emocjonalnej i zbudować dojrzałość emocjonalną, która jest najbardziej pożądaną cechą do związków.